Siemanko, witam was na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy dzieckiem i moja siostra. Ej, muszę powiedzieć, że jestem głodna, bo jestem, widzowie, bardzo głodna. Jestem si o s t r a S T M G W O D N A. La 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 la. Głodna. Widzowie, no bo jestem głodna, a mam starszą siostrę i ona musi mi robić jedzenie. Ej, muszę jej dać bana, bo ona nie jest fanką. Dobra. Sobie, a ona pisze Jezus, no Jezus, no Jezu, nie ma tu żadnego Jezus, ja jestem głodna, jestem dzieckiem. Sobie ocieplimy troszkę rączki, widzowie. No bo, poparzyłam się, ała, ała. Dobra, obejrzę sobie, nie. Obejrzę sobie bajkę. O, jakie słodkie króliczki. Co nie, sis, co nie i e, sis, co nie, sis. Co ona nie? O, widzicie, ona jest starsza ode mnie. Narzeka, zrób sobie jeść sama. Nie. Co to jest? Kto to jest? Jakaś... Ja tu muszę dać bana, widzowie, przepraszam. Ale łe, łe, e, łe, dzwoni do K, O, Ł, kol chyba. Kol. Łe, no hejka. Wiecie co, ja sobie zrobię pranka, bo teraz mnie wkurzyła. Zróbmy sobie tak. Myślę. <gasps> O nie, myśli. M, U, Ż, E, S, S, I, E, Z, E, M, S, S, I, Ć. Myśli, muszę się... Wiecie co, muszę się zemścić. No, kto tu mi cały czas jeździ? Myśli, musisz się zemścić. To pa. Wiecie co? Ja sobie się schowam i powiem to pa. Ja się schowam tutaj, hi, hi. I ona mnie tu nie znajdzie, ja tu już zawsze się chowam. Wezmę krawędź jedzenia i ona mnie tu nie znajdzie. Albo wejdę do pralki i ona mnie nie znajdzie w pralce na stówę. Widzowie, ona jest taka głupia, moja siostra, że ona nie wejdzie, nie będzie wiedziała, że ja jestem w pralce. Ona jest zbyt głupia. Wiecie co? Ja pójdę zobaczyć, co ona robi.
D, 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 D. Łe, ja jej będę hałasował. Hi, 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 hi. Hi, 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 hi. Dobra, ale co ty robisz XD? F, C, I, O, G, M. Wciągę, wyciągam. Myślisz, że T, F, O, I, M, O, W, S, Ż, E, Z, Z, A, T, O, Ż, M, N, I, E, T, A, Ł, S, I, S. Właśnie jest, ściągam <laughs> XD. Widzowie, to jest śmieszne. Dobra. In. A masz, a masz, a masz, a masz. XD, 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 XD. Dobra, widzowie, coś chyba nie działa. Dobra, idę sobie do mojego pokoju, widzowie, pokażę wam mój pokój. To jest mój pokój tutaj. Ja mam taki trochę podpiwniczony, czy coś w tym stylu. Ale muszę się zemścić. Dobra, powiem, że dzwonię do Kol. Dzwoni do Kol. Wezmę to. Z, Z, O, N, I, D, O, K, O. Dzwoni do Kol. Dzwoni do Hol. O, fanka dołączyła. Hej, K, A, hejka. U, jaka mega. Włącza horror. Hejka. C, O, R, O, B, I, Sz. N, A, S, R, I, R, I, O, na serio? Serio? W myślach. Kim? Z kim ona gada? Na serio? O, H, E, hej. N, A, G, R, R, W, A, M. Nagry, am. Nagrywa. W, D, O, M, U. M, O, Ż, S, być, M, O, J, O, K, L, E, Ż, A, N, K, O. N, O, M, O, Ż, S. Kolej, ktoś znowu przy ten. Przy, sz, y, jeść. Jaki numer? Moją. No możesz przyjść. Ok. T, O, M, O, J, A, Sis. Dziecko, masz zakaz koleżanek. Nie i E! Nie!
Bo będzie taki hałas. Nie. Zaraz ja ją pobiję. Będzie... Nie. Dobra, ty, a masz, a masz, a masz. A masz XD. A masz, a masz <laughs> XD, widzowie. A masz, a masz, a masz. A masz, a masz. A takie małe rączki mi nic nie zrobią. 17. 17. N, O, N, I, E. No nie, no nie, no nie. Ja idę do pokoju. Ja poczekam, aż pójdzie spać. H, A, L, O, M, A, M, O, C, O, T, M. Halo, mamo, co tam? Halo, mamo, co tam? A, ok, a, ok. A, ok. G, A, P, C, O, T, O, Z, A, P, A, N. Co to za pani? Gabi, co to za pani? T, O, T, F, O, J, A, B, B, S, T? To twoje bestii? Basti? Nie, interesuj się. Dobra. Ja pójdę sobie, nie interera. Ma, M, A, M, A, M, U. Na górę. M, U, F, I, Ł, A. Mama mówiła, że M, U, S, I, M, S, P, A. Mama mówiła, że musimy spać. Mama mówiła, że musimy spać. Mama mówiła, że musimy spać. No dobra, dobra. XD. M, O, Ż, S, S, N, A, M. Może z nami. Chodź, może z nami. Dobra, ja zrobię pranka. Sister. Mojej sis. Gdzie jest moja sis? Nika. Ile ludzi do... Sis. Sis. Gdzie I, A, ty? Gdzie ty? Sis, gdzie ty? Widzowie, sis, gdzie ty? T, O, M, U, P, O, K, U. To mój pokój. Już dzień. To mój pokój. No widzowie, zaraz nagram part 2. Pa, pa.